Ludzie, którym zazdroszczę przeogromnie. Osoby, co potrafią znaleźć sobie znajomych. Są tacy ludzie, którzy są tak rozmowni, że na każdym spacerze, na jakiejś imprezie poznają setki osób. Ja nie wiem, jak wy to robicie, ale ja po prostu nie jestem w stanie tak o zagadać do jakiejś osoby. Po prostu, nie wiem, mam jakąś blokadę i ciężko mi poznać kogoś. Osobom, które nie są wrażliwe. Nie wiecie, jak mi to strasznie przeszkadza. Chciałabym móc umieć się kłócić, ale jak ktoś na mnie krzyczy, podnosi głos, to ja po prostu od razu lecę z płaczem. Osobom, które są fotogeniczne. I wish, serio, I wish. Ja muszę zrobić minimum 100 zdjęć, żeby mi jakieś zdjęcie wyszło, a i tak często nawet żadne z nich nie wychodzi. Osobom, co potrafią wstawać rano, i osobom, co potrafią chodzić wcześniej spać. Nie wiem, ja muszę się zawsze kłaść o drugiej, pierwszej, nie wiem czemu. Osobom, co mogą jeść co chcą, a i tak nie przytyją. Ja kiedyś tak miałam, ale już teraz niestety nie. Osobom, co dobrze wyglądają w kolorowych rzeczach. Nie wiem, jak to robicie, ale ja wyglądam tylko dobrze w czarnym i w białym, a w kolorowych rzeczach już czuję się tak, nie wiem, dziwnie i nie uważam, żeby mi te kolory pasowały. I ostatnie, bananom. Nienawidzę was wszystkich.